Jeżeli Chrystus w was mieszka, ciało wprawdzie podlega śmierci ze względu na skutki grzechu, duch jednak posiada życie na skutek usprawiedliwienia. A jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Na początku chciałem wam przeczytać pewien tekst metropolity Ignacjosa z Lataki, który może być dobrym wstępem czy komentarzem do tego słowa, które przed chwilą usłyszeliśmy. Bez Ducha Świętego Bóg jest daleki. Chrystus jest przeszłością. Ewangelia martwą literą. Kościół tylko organizacją. Władza panowaniem. Posłannictwo propagandą. Kult przywoływaniem wspomnień, a postępowanie po chrześcijańsku moralnością niewolników. Lecz w Duchu Świętym kosmos jest wywyższony i wzdycha, rodząc królestwo. Chrystus zmartwychwstały jest w nim obecny. Ewangelia jest siłą życia. Kościół znakiem Komunii Świętej z Trójcą Świętą. Władza służbą, która wyzwala. Posłannictwo posyłaniem Ducha Świętego. Liturgia wspominaniem i przewidywaniem. A postępowanie człowieka jest przebóstwione. Myślę, że w życiu ciągle doświadczamy właśnie tej opozycji, o której mówił tutaj święty Paweł, że jest ciągle opowiadanie się albo po stronie ciała, albo po stronie ducha tego, który wskrzesił Jezusa z martwych. I kapituła też jest taką przestrzenią, w której trzeba wybierać którąś z tych opcji. Kapituła bez Ducha Świętego, moglibyśmy kontynuować ten tekst, też jest jakimś, nie wiem, mniej lub bardziej demokratycznym procesem wyłaniania dyrektora, nie wiem, giełdą ludzkich pomysłów, może, nie wiem, ringiem bokserskim czasami. Przestrzenią na pewno jakiegoś tam rozeznawania, ale bez Ducha Świętego robi się z tego karykatura. Jeżeli jest poszukiwaniem w ciele, wtedy jest przykładaniem zupełnie nieadekwatnych narzędzi do budowania wspólnoty Jezusa Chrystusa, cząstki Kościoła. Dlatego musimy ciągle przypominać sobie i ciągle pamiętać o tym, że żyjemy w pewnego rodzaju rozdarciu, że żyjemy w pewnego rodzaju opozycji, że ciągle stajemy jako ci, którzy doświadczają z jednej strony tego pragnienia ciała, o którym zresztą święty Paweł w liście do Rzymian bardzo mocno pisze, a z drugiej strony tego pragnienia ducha. I uznajemy w jakiejś mierze, że pragniemy budować w duchu, że pragniemy budować wartości, że pragniemy postępować dobrze. Ale z drugiej strony jest to rozdarcie, które powoduje to, że nie potrafię.
Tylko tyle, że Jezus nas nie zostawia w tym rozdarciu. Święty Paweł nie kończy na tym dramatycznym pytaniu, któż mnie wyzwoli z ciała, które wiedzie ku śmierci, ale natychmiast odpowiada. Jezus Chrystus, który dla mnie umarł i zmartwychwstał. I tutaj święty Paweł podpowiada, że doświadczamy w takim czy innym wymiarze ciągle śmierci. I to jesteście tego świadomi. Jesteście tymi, którzy prowadzą życie duchowe, jesteście tymi, którzy głoszą, jesteście tymi, którzy podejmują takie czy inne działania we wspólnocie, jesteście tymi, którzy w jakiejś mierze próbują życie duchowe swoje budować i ciągle doświadczacie tego rozdarcia. Każdy z nas, jeżeli się podejmuje poważnie życia zakonnego, życia duchowego, doświadcza tego właśnie rozdwojenia. Tyle, że ono nie musi być tragicznym doświadczeniem, ale może być kapitalnym doświadczeniem ciągłego opowiadania się po stronie. Dzięki czemu? Nie dzięki temu, że ja czynię wysiłki, ale dzięki temu, że Jezus Chrystus jest tym, który daruje mi swego ducha. To Jego mocą może się okazać, że to moje budowanie jest pełne życia. I to nie jest kwestia odłożenia gdzieś tam do jakiejś bliżej nieprzewidywanej przyszłości, ale już tutaj doświadczamy życia, radości, pokoju, tych wszystkich owoców Ducha Świętego, o których pisze święty Paweł, albo doświadczymy tych owoców śmierci, frustracji, lęku, ciemności, jakichś napięć, kłopotów. To wszystko w nas jest. Musimy sobie to uświadamiać. Z tym, że dla mnie takim mocnym doświadczeniem jest, że wszystkie momenty śmierci, a doświadczamy ich bardzo mocno, mogą być właśnie takimi doświadczeniami rujnującymi nasze życie, jakby doświadczeniami, które zabierają mi rzeczywiście to wszystko, do czego dążę, czego pragnę, albo mogą być takimi momentami, poprzez które kolejny raz otwieram się na życie. No bo będę ciągle doświadczał tych braków, nieumiejętności, lęku, ale jednocześnie, żeby to nie zniszczyło mnie i mojego życia, musi być tym momentem, który mnie otwiera na doświadczenie życia Jezusa Chrystusa, życie ducha, na ten dar dzieła paschalnego, który wysłużył mi Jezus. I w związku z tym to jest też kapitalnie, że do końca życia, ile mi Pan Bóg nie da żyć, mamy w tej chwili, doskonale wiecie, pierwszego brata, który dzielnie ciągnie do setki. Ojciec Medard jest tym, który w grudniu, jeżeli Pan mu pozwoli, to będzie pierwszy w prowincji w ogóle w historii, który osiągnie 100 lat. Ale on też jest ciągle w tym dynamizmie wybierania. Leży sobie gdzieś tam może już na łóżku, ale też się musi opowiadać. Pędzi sobie żywot zdrowego emeryta, ale też się musi opowiadać. Czyli ciągle ten dynamizm, który dotyka człowieka, który jest w postulacie, w nowicjacie, w naszej tu przestrzeni i emeryta, jest ciągle tym procesem opowiadania się, a więc procesem niesamowicie dynamicznym, dającym nadzieję, budującym nasze życie.
W związku z tym nie jest to tylko wymaganie, nie jest to tylko zadanie, nie jest to tylko zaproszenie do czegoś, ale jest to dar, z którym wychodzi Jezus. I oczywiście od naszego stopnia otwarcia zależy, czy będziemy tego doświadczać, czy będziemy rzeczywiście przeżywać to doświadczenie Ducha Świętego, tego zmartwychwstania Jezusa Chrystusa w konkretach, podkreślam jeszcze raz, bo to nie jest kwestia gdzieś tam jakiejś nieokreślonej przyszłości, ale mojego tu i teraz, ale mojej codzienności, realizmu, z którym się muszę na co dzień stykać. W związku z tym podkreślam jeszcze raz, albo inwestycja w ciele, albo ciągłe opowiadanie się po stronie Jezusa Chrystusa, Ducha tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, a wówczas zmartwychwstanie stopniowo przez nas doświadczane wypełni się kiedyś po naszej śmierci.